Z nami Małgorzata Stasiak. Dziś wyszłaś w pierwszym składzie. No i chyba to kolejny powód do zadowolenia, ale najważniejszy jest ten, że nasza drużyna na pewno awansowała już do grona najlepszych szesnastu drużyn tego czempionatu globu.
No tak, dokładnie. Nie liczy się, w którym minucie się wychodzi. Ważne, że wynik końcowy jest na naszą stronę. Na pewno się cieszę, że mogłam w tym meczu zagrać dość większą ilość minut. Na pewno mi to dodaje nieco pewności siebie. I oby tak dalej. Na pewno cieszy fakt, że już mamy spokojne wyjście z grupy i możemy się skupić na jutrzejszy mecz.
Był taki moment, że nawet na lewym rozegraniu swoim ulubionym się zjawiłaś, no ale wiesz, że, że bardzo ważne jest to prawe rozegranie i dzisiaj też kilka tam pocisków a la Gosia Bum Bum było.
<laughs> No tak, no lewe rozegranie to rzadko tam bywam, wiadomo, prawe jest jednak pozycją nieco cięższą, ale no trzeba to trzeba. No nie ukrywam, że tą nominalną pozycją jest lewe rozegranie, ale jak widać gdzieś tam na prawym rozegraniu też się odnajduję.
Trener Rasmussen był w pewnym momencie trochę zdenerwowany. Słyszałem tam z relacji osób, które oglądały transmisję telewizyjną, że mówił, że nie grajcie jak dzieci, nie popełniamy, nie popełniajcie dziecinnych błędów. Pomogło, bo te ostatnie dwadzieścia minut to koncert biało-czerwony.
No tak, w pewnym momencie popełnialiśmy zbyt dużo błędów takich pod rząd, no to raziło i też nie byliśmy z tego faktu zadowolone, aczkolwiek no dobra reprymenda trenera pozwoliła na to, że się wzięłyśmy w garści, zagrałyśmy tak, jak potrafimy najlepiej.
Jutro mecz z Norwegią dla każdej zawodniczki to takie wielkie wyróżnienie. Fajnie się pokazać przeciwko drużynie, która wygrała wszystko, jeśli chodzi o piłkę ręczną. Mistrzostwo Olimpijskie, Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy na przestrzeni ostatnich trzech lat.
Uważam, że każda z nas na pewno będzie podekscytowana tym meczem, każda na pewno wyjdzie walczyć, no i przede wszystkim sprawdzić samą siebie, no bo gramy z topowym zespołem, tam każdy prosty błąd będzie kosztował nas utratą bramki, więc naprawdę czekam na ten mecz i mam nadzieję, że wy też czekacie.
No jasne. Monika Stachowska powiedziała, że jej największą idolką jest Heidi Løke. Jaka jest twoja najlepsza, ulubiona taka zawodniczka reprezentacji Norwegii?
Jest ich tu pełno, <laughs> naprawdę, ciężko mi powiedzieć, każda jest fantastyczną zawodniczką.
Miałyście dziś też większe wsparcie z trybun, no bo kibice trochę w liczniejszej grupie już się pojawiają tutaj. Myślę, że w Nowym Sadzie będzie jeszcze więcej Polaków.
Liczymy naprawdę na większy doping, nie narzekamy na to, co jest, ale liczymy na, na więcej oklasków.
No mam nadzieję, że na nie zdecydowanie zasłużycie. To była Gosia Stasiak, nasza rozgrywająca.
Też sobie tego życzę.